Cześć, siemanko, z tej strony Łucja i dzisiaj gramy w taką grę. I będziemy tutaj włazić.
Welcome to the Mr. Grease Game
Chodź, Eryk.
If you wanna play, walk inside one of
Mój brat. Oni chyba już są. Tu jest Leon.
you.
Tu jest Leon, ale jest Eryk. Jest Eryk, dobra. Więc gramy. Jak widzicie, mam takie coś. Napisy. Chodzimy. Jedziemy na dół po prostu i chyba tak. No bo to jakaś winda albo na górę może jedziemy. Na dół, na górę, nie wiem. Nie wiem.
Welcome to the Mr. Grease Game Show. If you wanna play, walk right inside one of the elevators.
Dobra.
Thank you.
Tak, chcę grać. Nie wiem, tylko co się dzieje.
Welcome to the Mr. Grease Game Show. If you wanna play, walk right inside one of the elevators.
To ta gra zhakowana jest? Czy jak? Bo no widzowie, na to wygląda, no. No nie wiem, no. Chyba zhakowana. No nie wiem. Dobra. Wiecie co? Gramy sobie po prostu w inną grę, bo najwidoczniej jest tam jest coś źle. Zaraz do was wracam. Dobra, widzowie. Pogramy sobie chyba w Brookhaven. No. Więc się dołączamy do Brookhaven.
Dobra. Widzowie, już gramy. Tak, jestem tu taka mała, ale ogólnie mogę wziąć swojego naturalnego skina, jakbym chciała ogólnie. Na razie sobie wezmę tak. No, dobra. Będziemy mieć dziecko. O kurde. No już widzę, jakie tu błoto jest. Dobra. Spełnimy auto. Co robimy? No spełnimy auto. No nie, nie mamy wyboru niestety, kochani. Za wielkiego. Gdzie my tu mamy? Ja bym chciała jakiegoś takiego minibusa, nie? Coś w tym stylu. I chyba mogę coś takiego, bo nie mamy domu. Ogólnie. Nie. Więc tak. Mamy wyjście. Tędy też można wejść, nieważne. Tu mamy taką malutką łazienkę. Tu mamy seracza. I mamy do mycia się. Tylko nie wiem, jak się tu myć. Tu jest jakiś guzik. Dobra, nie działa. O kurde, ty! Ty piara. Dobra. Ale chyba to autko nam nie pasuje. Chyba weźmiemy sobie... Może coś takiego. A to już by mogło chyba być. O nie, bo tu kasa trzymana jest. Dobra. Elo. Aha. No to... Ja bym, widzowie, chciała takiego, wiecie, minibusa, nie? Coś... Ale chyba mogę jedynie to. Dobra, każdy wsiadamy do auta! Do mojego auta!
Do mojego auta wszyscy! Przyjdźcie tu! Dobra. Łazimy więc do auta. Tu. Wsiadamy. Czekamy na każdego. Tu musimy wykręcić. Me, kiss me. You can call me me. Bye bye. I didn't miss you. Dobra. Robimy taki domek. Taki, dobra. I ja tu wjadę sobie. Dobra. Więc wchodzimy tutaj do mojego domeczku. Gdzie jest ten dzieciak? No on już pojechał pewnie. Gdzie jest ten dzieciak? Dobra. Jest rano. Więc dzieciak zostaje. Chodź tu. Dobra, bierzemy go. Chodź, dziecko. Idziemy sobie na dwór. Możesz się tu pobawić. Leon! Co on robi?
Ja idę do pracy, więc nara, stary. Dziecko, zostajesz w domu. Baw się dobrze. No stary, no otwórz te drzwi. Siedźcie tu. Widzę, że to tyle.